Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejny dzionek, kolejną robotę do zrobienia. Mamy kolejnego pacjenta. Jest nim laptop. Jaki to jest laptop i co mu dolega, to zaraz Wam powiem. Jest to laptop ze stajni Lenovo. Lenovo Ideapad 330 15. Taki standardowy laptop do internetu, do prostych robót, do biura, do oglądania filmów. Nie jest zbyt to wydajny sprzęt, ale postaramy się mu tutaj pomóc mojemu klientowi. Laptop nie działa, nie reaguje, nie włącza się, nie ładuje baterii. Tak go dostałem bez zasilacza. Dolna klapa była odkręcona, a co w środku, to zaraz zobaczymy. A jak on fizycznie wygląda, to już Wam przedstawiam. Oto to cudo. Ideapad 330 15-calowy, ósma generacja chyba. Tak, ósma generacja. Bardzo ładny, czyściutki, klapa plastikowa, matryca matowa, prawdopodobnie Full HD, ale nie jestem pewny do końca. To jest taki szary grafit, klawiatura niepodświetlana, wyspowa, w standardzie QWERTY. Spód również plastikowy. I oczywiście, to jest taka ciekawostka, bo tutaj mamy naklejkę Refurbished, czyli laptop jest odnawiany przez firmę Lenovo bądź inną firmę. Dobra, laptop trafia na biurko serwisowe i działamy. A przy okazji przetestujemy mój nowy multimetr, to znaczy nowy. No, dostałem go do testów. Jest to multimetr FNIRSI DST Z 210, przepraszam, 210. DST 210. Już był testowany, było już rozpaczkowanie tego sprzętu, ale teraz sprawdzimy, jak się tutaj w praniu będzie sprawował. Wiem, że jest naładowany i jest gotowy do pracy, tak jak ja. Dobra, to do roboty. No dobrze. Wiem na pewno, że laptop jest rozkręcony, bo już tutaj dolną klapę otwierałem. Mamy tutaj naklejkę Refurbished. Spróbuję go otworzyć jeszcze raz otwieraczką moją. Dostałem w zasadzie 3 laptopy do naprawy od tego kogoś. I co się okazało, że jeden z laptopów to Dell marki Dell, laptop marki Dell. I zresztą Wam później pokażę. Tu mamy śruby. Nie ma dysku, jest bateria luzem. Wszystko tutaj było rozpięte, fleksy i tak go dostałem.
Tego Della też dostałem w formie takiej samej, bez dysku i ze śrubkami w środku. To nie jest taki problem. Natomiast problemem jest w tamtym przypadku to, że tam... A nie, albo nie, nie powiem wam. Później wam po prostu pokażę. I teraz tak, na biurku mam dwa multimetry, mam UT61E i tego sobie odłożę. Pomiarów dokonamy sobie naszym FNIRSI DST210. Multimetr i pomiar niskiej rezystancji. Zmienię zaraz kąt kamery, żebyście widzieli dokładnie, co ja tu mierzę. Dobrze, tak jak mówiłem, wszystko jest tutaj wykręcone. Płyta w zasadzie, mógłbym tą płytę wyciągnąć, ale na razie nie będę jej wyciągał. Robimy podstawowe pomiary. Ósma noga układu SPI, poza zakresem. I tu od lewej strony mamy wlutowany RAM, mamy tutaj procesor pod tym radiatorem. Mamy tutaj fazy, różne fazy, zaraz zobaczymy. Tu mamy po prawej dwie, może od prawej strony pojedziemy. Poza zakresem, poza zakresem, poza zakresem i tu przy procku pewnie będzie coś. Mamy 24 ohmy, 6,5 ohma prawie. 6,5 ohma, czyli mamy dwie fazy dla procesora, dla zasilania procesora i trzecia faza dla karty grafiki prawdopodobnie w procesorze. To jest procesor Intela, nie ma tutaj grafiki dedykowanej. Gdzie jest jakaś faza dla zasilania RAMu? Nie wiem, może jest po prostu z drugiej strony. Zrobimy pomiar wysokiej rezystancji i sprawdzimy te fazy, na których nie było odczytu wcześniej. Mamy 16,2 kg, tu mamy 114 kg, tutaj 0,5 kg, 0,6 i rośnie. Gdzie tutaj jest gniazdo ładowania baterii? Tu jest gniazdo ładowania baterii, tu mamy 600-700 ohmów i rośnie. Tu mamy masę pewnie. Tak, tu jest podłoga masa. Dobra. Czyli co? Płytę wyciągnę i jedziemy dalej z pomiarami. Płytę już wydobyłem. Nie było z tym problemu. Tak wygląda wentylator. Nic szczególnego. No jedziemy z pomiarami. Szukamy tutaj gniazda zasilania. Mamy tu gniazdo zasilania, takie w standardzie Lenovo. Oni też takie gniazda stosowali. I mamy tutaj pierwszy MOSFET, drugi MOSFET, rezystor pomiarowy. Sobie te MOSFETy posprawdzamy, żeby to miało ręce i nogi, czy nie ma zwarcia na pierwszym MOSFEcie.
Nie ma zwarcia. Może pomiar niskiej rezystancji. Nie ma zwarcia na pierwszym MOSFEcie. Ten drugi jest mniejszy. Też nie ma zwarcia. Spadki napięcia. Dren źródło nie ma spadku. Źródło dren. Mamy spadek prawie pół wolta. Pół wolta w zasadzie. I ten drugi MOSFET. Źródło dren pół wolta i dren źródło 2,231, co sugeruje coś nie tak na głównej linii zasilania. Czyżby? Pomiar niskiej rezystancji. Tu mamy rezystor pomiarowy. Ja w niego tutaj się wpinam. I na rezystorze pomiarowym mamy 0,62 ohma. Bardzo niedobrze. 0,62 ohma na głównej linii zasilania. Ojejku. I zobaczcie jeszcze z tej strony, tej płyty głównej, od drugiej strony, mamy tutaj jeszcze dwie cewki. To może tu sprawdzimy jeszcze sobie, czy tu nie ma zwarcia. Mamy tu 75 ohmów i tutaj mamy poza zakresem pomiar wysokiej rezystancji 175 kilo. Czyli ta cewka, na której jest 75 ohmów, to będzie prawdopodobnie zasilanie, ona jest dosyć niska ta cewka, to będzie zasilanie slotu RAM. Zaraz sprawdzimy. Slotu RAM i samego RAMu na naszej tutaj, na płycie głównej. Tak, jestem pewny w sumie. Nawet nie muszę tego sprawdzać, chociaż pokażę Wam. Nie, pokażę Wam. Wpinam się w fazę i szukam pinu do slotu. Jedziemy. Nie ma tutaj. Nie ma tego piknięcia. 73 ohmy. Nie, to nie jest zasilanie slotu RAM. Au. Ukułem się. Ale tu pod tymi pamięciami mamy kondensatory. Zobaczmy. Jeszcze raz. 170 ohmów, a tu jest 73. I teraz do tej fazy. Nie. Nie. To nie jest zasilanie slotu RAM. Tu mamy następną fazę, na której jest 170 ohmów. I tu pewnie będzie Ten slot RAM zasilany. Ja się wepnę tak, bo jestem ciekawy po prostu. O i proszę. I mamy 0,38, czyli to jest zasilanie naszego RAMu. Dobrze. Mamy problem na głównej linii zasilania i tak, trzeba z płytę po prostu, można byłoby iść na skróty i podpiąć się bezpośrednio podlutować się bezpośrednio pod rezystor pomiarowy, ale ja zrobię inspekcję pod mikroskopem, żeby nie było. Nie ma co męczyć płyty od razu próbą zwarciową. Płyta już pod mikroskopem. Od razu lecimy w rejon naszych dwóch MOSFETów wejściowych. Mamy tu dwa MOSFETy wyjściowe, mamy bezpiecznik. Na tym PR301 było zwarcie. I teraz czego ja szukam? Słuchajcie, szukam z korozji ogólnie, zwartych kondensatorów, czyli uszkodzonych kondensatorów na głównej linii, czyli gdzieś przy przetwornicach, przy wejściach na przetwornicach, przy kluczach tych roboczych przetwornic, a najczęściej przy samym układzie przetwornicy. Mamy tutaj, o, przetwornicę i mamy logo Lenovo. Już się zaczyna powoli. Lenovo produkuje układy z własną marką i zaczynają się jaja z programowanymi przetwornicami. Teraz walczę z Dellem G315, gdzie jest zasilanie Ryzena czterofazowe i startuje tylko jedna faza, sobie wyobraźcie. I przykładając miernik do takich czterech faz, wszędzie napięcie jest ok. Ale przy podłączeniu termowizji i spojrzeniu pod termowizją, to okazuje się, że tylko z jedna z faz po prostu się nagrzewa. Czyli trzy fazy nie pracują, jedna faza pracuje, a one potem są łączone w wspólną fazę, dlatego napięcie przy pomiarze pojawia się na każdej z faz. Natomiast termowizja pozwala na zdemaskowanie tego problemu. I tam mamy układ MPS, gdzie te układy są programowalne, można je programować i w zależności od konfiguracji można stosować sobie taką przetwornicę albo i nie. Zobaczcie, znalazłem coś. O, lekko pęknięty kondensator. Zobaczcie, bez próby zwarciowej. Zaraz sobie go zaznaczę, ale jak ja sobie go zaznaczę teraz? Tu czy tu? Tu. Zrobię długopisem taką kropkę i go wylutuję. Zobaczymy, czy trafiłem, bo jestem aż ciekawy. A z góry jak on wygląda? On wygląda w sumie dobrze z góry. Nie ma tragedii jakiejś.
O, jest taka poświata, teraz przybliżę trochę ten obraz. I pod mikroskopem widać taki zarys pęknięcia w środku, a z boku to całkiem widać. Dobra, uruchamiam lutownicę i działamy. Demontuję ten kondensator i mam nadzieję, że nie będzie już tutaj zwarcia. Lutownicę ustawiłem na poziomie 300 stopni. I zobaczcie, stara szkoła. Będę się posiłkował nie fluksem, tylko kalafonią. Marek, oszalałeś, kalafonii dałeś? Tak, dałem kalafonię, bo kalafonia też jest fajna. I fajnie się ją czyści, PCC-15. Bardzo fajnie schodzi, a fluksa nie będę marnował. Fluksa to mogę użyć do BGA, tam gdzie jest naprawdę potrzebne. A tutaj sobie zobaczcie. Przygrzeję, dam trochę cyny z zawartością ołowiu. Dużo, dużo spoiwa i zobaczcie, zaraz kondensator się podda. 290 stopni, Marek, 300 ma być. 300 stopni i zaraz tam tutaj, o, kondensatorek zlazł. Pięknie. Kalafonia. Co to za czasy, nie? Kiedy kalafonii ktoś używa do naprawy laptopa. Marek, oszalałeś? Nie, no fajnie. Dobra. PCC-15, minimalna ilość, czyni cuda. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I teraz przyłożymy miernik i zobaczymy, czy jest tutaj zwarcie dalej. Jaką teraz mamy rezystancję na głównej linii zasilania? Bo tego nie sprawdzałem. Chcę Wam pokazać na tym multimetrze nowym. Pole masowe, rezystor pomiarowy. Ten rezystor pomiarowy, wpinam się i obserwujcie multimetr. 1,4 megaohma. Jestem wpięty. Czyli pozbyliśmy się zwarcia. Nie mamy zwarcia na głównej linii zasilania. Uzupełnię ten kondensator i odpalamy płytę. Sprawdzimy sobie przetwornicę, czy pracuje i czy laptop się po prostu włącza i czy się postuje, bo to jest najważniejsze. Po to tu jestem, po to jestem dla mojego klienta, po to jestem dla Was, żeby Wam tutaj pokazywać, jak ja te naprawy robię. I pokażę Wam jeszcze później parę smaczków właśnie z tym Dellem. Dobra, a teraz tak, skąd kondensator pozyskam? Pozyskam sobie z takiej płyty głównej od chyba Toshiby, z platformy ELA 6062P, z głównej linii zasilania. Na przykład tu były kiedyś górne klucze, czy podwójne klucze i tu mamy takie kondensatorki. Najlepiej gdzieś w okolicy przetwornicy szukać.
Może być ta strona albo głównej linii zasilania. Tylko ten kondensator nie może być za duży. Musi to być kondensator o odpowiedniej wielkości. Nie, słuchajcie, poszukam sobie może jakiejś płyty od Lenovo, bo to jest naprawdę stary trup ta płyta. Lutowałem kondensator z takiej płyty, to chyba jest Acer na AMD-ku. Płyta wylądowała pod mikroskopem. Będziemy lutować kondensator. To jest główna linia zasilania, może to być 10 mikro, 12 mikro, na 25 V, na 30 V. Ceramik oczywiście. Ja tu płytę podgrzeję, mam tutaj ustawione 350 stopni. Tym razem nie dam tu kalafonii. Podgrzeję troszeczkę delikatnie. Damy tutaj Whartona Browna. Nie jest to Wharton Future HF, nie jest to taki jasny Wharton, ale też dobrej jakości pasta. Na tej paście nawet BGA kiedyś stawiałem, ale cyny dałeś, Marek. Patrzcie, jaki grubas się trafił. No ale dobra, nie? Chyba nie będzie źle. Ten nadatek cyny to chyba po prostu, nie wiem, usunę chyba lutownicą. Czy kondensator wskoczył na miejsce? Wskoczył. Jest to polutowane. Jeszcze może dam tu fluxa i usunę nadatek tego spoiwa. Bo nie wygląda to zbyt pięknie, szczerze mówiąc. Chociaż to jest mały kondensator, pod mikroskopem by tego nikt nie oglądał tak dokładnie. No ale ten nadatek sobie, o, ściągnę. Teraz dam tutaj oczywiście PCC15. Jak znajdę moją szmatkę, to będzie dobrze. O, troszeczkę włókna tu zostały takie. No i tak to wygląda po wlucie. Będziemy uruchamiać płytę za chwilę. Ok, zaraz podłączę sprzęt do zasilacza serwisowego, ale i przed uruchomieniem w zasadzie pomierzymy sobie napięcia na tych wszystkich przetwornicach. Mamy tutaj pomiar napięcia. Mam tutaj kabel do zasilacza serwisowego podłączonego do zasilacza. Mam 20 V, 5 amperów. Uwaga, podłączam. Mamy niby autostart. I sprawdzimy sobie przetwornicę pierwszą, drugą, 0,7 V, prawie 0,8. Tutaj mamy zasilanie prawdopodobnie procka. Tu mamy jakąś przetwornicę, zobaczcie, mamy 3,3 i mamy 5. A czy ten laptop w zasadzie już się uruchomił? Nie wiem, chyba tak. Baterii nie podpinałem jeszcze, bo chcę zobaczyć, czy on będzie ładował, ale to później. I odwrócę sobie go. Płyta jest wkręcona.
I mieliśmy napis. Proszę bardzo, mamy logo, mamy checking media. Także laptop startuje. Włożę swój dysk testowy i sprawdzimy, czy system operacyjny się tu bootuje. Ok, słuchajcie, próbowałem zamontować dysk M2, ale niestety tutaj nie ma złącza M2. To jest tylko SATA. Więc podłączyłem pendrive'a z moim Linuxem. Mam tu Linux i jakieś programy narzędziowe. Na szczęście tutaj w BIOSie, jak tak spojrzeć, mamy opcję bootowania Legacy Support. No i mam nadzieję, że tutaj Linux ruszy. Zbootuję Linuxa, sprawdzę, jak to w Linuxie wygląda, jak temperatury. I zrobimy podsumowanie. Czy Linux ruszy? Tak, tutaj ruszy, chyba widzę. Linux Mint. Taki program narzędziowy w sumie. Można tutaj też memtesta zrobić. No i się bootuje. Poczekajmy chwilę. Linux zbootowany. Tutaj jeszcze mam problem z touchpadem, ale touchpad nie chce działać. Nie wiem, czy to przypadkiem nie jest problem jakiś sprzętowy, z flexem czy coś. Sprawdzimy sobie temperaturę. Procesor, temperatura 31 stopni w tym momencie bez obciążenia. Laptop działa. Pokażę Wam jeszcze tą płytę główną od laptopa Dell, którego dostałem do naprawy również. Ale tam się nie podejmuje naprawy, bo po prostu tam jest mała, mała miazga. Zaraz Wam pokażę, a potem zrobimy podsumowanie. Zobaczcie, mamy tutaj tego Della, którego dostałem również do naprawy. Też był rozkręcony, wszystkie fleksy poodpinane. Ktoś się tutaj próbował do niego dobrać. I tutaj widać z tej strony układ od oprogramowania USB-C był ruszany, układ do obsługi USB-C był ruszany i tutaj brak jest jednego mikroukładu BGA. Nie wiem, czy to widać. Po prostu małe Kongo i taki laptop po prostu no, trafia z powrotem do właściciela. I podsumowując, laptop IdeaPad 330 dostał nowe życie, laptop działa, ładuje się bateria. Mam w tym momencie uruchomionego Linuxa Minta. System operacyjny, ten Mint nie uruchomił mi touchpada. Nie wiem, z czym to jest związane, muszę to sprawdzić. Ogólnie ten odcinek był też testem dla tego multimetru. Bardzo ładnie się sprawuje, bardzo szybki multimetr. Daje radę. Oczywiście pokazałem Wam również ten motyw z tym Dellem, którym po prostu brakowało podzespołu. Było ruszone oprogramowanie i był wymieniany albo był rebalowany układ do obsługi USB-C. Po prostu za mocno zamieszane w tym sprzęcie, więc ten sprzęt trafi z powrotem do właściciela.
A tym laptopem będzie się cieszył właściciel, ponieważ został zrobiony. Dziwne jest to, że tutaj nie ma slotu na M2. Mamy tutaj po prostu złącze satowe. Na M2 mamy sieciówkę. Sieciówkę Wi-Fi, ale niestety nie było tutaj dane. Nie zamontował producent tego slotu M2 dla dysku twardego. To jest troszeczkę dziwne, ale no cóż, po taniości polecieli. To tyle ode mnie w sumie. Cześć, trzymajcie się do następnego materiału. Hejka. Subujcie, łapkujcie, komentujcie. Cześć.